Witam serdecznie w poradniku do ARC Raiders. W tym odcinku zajmiemy się zadaniem Kryjówka Łącznościowa. Zadanie jest o tyle trudne, że możliwe, że jak będziecie na miejscu, to już nie będzie możliwe do wykonania, bo tutaj trzeba taki znaleźć akumulator. Jeśli ktoś przed wami ten akumulator znajdzie i wykona to zadanie, no to będziecie musieli restartować po prostu mapkę. Więc jest taka trudność w tym zadaniu. Zadanie znajduje się w pogrzebanym mieście. Jak tutaj macie plac Rossa, to tutaj mamy czerwoną wieżę. W to miejsce trzeba się udać, do czerwonej wieży i zaraz tam widzimy się na miejscu. Jestem już przy czerwonej wieży. Można tutaj wejść od tej strony lub tam od strony zewnętrznej, tam od budynku. I teraz naszym zadaniem jest znaleźć akumulator. Niestety zrespiło mnie daleko od wieży i znowu ktoś tu był.
Hey, Raider.
Niestety zrespiło mnie daleko od wieży. Jak tutaj dobiegłem, to już tutaj sytuacja z akumulatorem jest załatwiona i chociaż nie jest jeszcze włączony.
There, by the red tower.
Nie jest jeszcze włączony ten, ten, więc zaraz znajdę akumulator, widzimy się ponownie. Jak jesteście już przy tej czerwonej wieży, tutaj, to musicie zejść tutaj na dół. Tu jest taki,
By the red tower.
jak widzicie, generator. Wy przeszukujecie tutaj ten pojemnik. Bierzecie następnie akumulator i trzeba go umieścić tutaj. I teraz trzeba wyjść tam na górę i włączyć zasilanie generatora. Oczywiście trzeba uważać na kulki. Te małe zasrańce potrafią się nieźle dać we znaki.
Tutaj macie wszystko pooznaczane. Widzicie, jest taka strzałka. Oła. Gdzieś to tutaj się włącza. Aha, dobra, ja żem zrypał. To się włącza tam przy tym. To się włącza bezpośrednio przy generatorze przecież. Tutaj. No i teraz y, trzeba uruchomić ten terminal antenowy. Dopiero teraz jak włączycie ten generator tam z tyłu, to idziecie dopiero teraz do góry. Kurde. <laughs> Teraz idziemy tam do góry. Ktoś następny znowu wychodzi z planszy. Uwaga na rakiet. A nie, to Hornet. I tak mi się nie chce z nim walczyć. Pamiętajcie, że to wszystko trzeba zrobić w trakcie jednej rundy, więc... I tutaj macie terminal. Oho, rakietowiec. I w tej chwili misja jest wykonana. Wystarczy teraz wyjść z mapy i misja jest wykonana. Dzięki za uwagę. Witam w kolejnym zadaniu o tytule Transportery Opancerzone. To zadanie, żeby wykonać, musimy udać się na Błękitną Bramę, a konkretnie tutaj mamy punkt kontrolny i trzeba, pamiętajcie, nie na środek tego punktu się udać, tylko na początek trzeba się udać mniej więcej tu. Mniej więcej tutaj, tak jakby do wejścia. Zaraz będziemy na miejscu, to wam y, to oczywiście pokażę. Przy okazji zadanie do boju, które polega na zabiciu skoczka. Ja tutaj trafiłem sobie akurat na skoczusia. Noż kurde, sam się <laughs> zraniłem. No trzeba uważać, trzeba uważać mocno. W każdym razie zadanie do boju polega na właśnie rozwaleniu yy, skoczka. Warto to zawsze robić przy jakimś pomieszczeniu, żeby mieć się gdzie schować. Dobra, chyba dostał troszkę.
Jak macie tylko kowadło, a ja chodzę głównie z kowadłem, to bez problemu powinniście załatwić skoczka kowadłem. O ile macie około sześćdziesiąt naboi. O kurde. Trafił mnie tam. Widzimy się przy zadaniu transportowym. Po rozwaleniu skoczka oczywiście trzeba, trzeba zgarnąć po nim sprzęta. Przede wszystkim, o, to nas interesuje i zadanie będzie wykonane. Jak już jesteście tutaj blisko tego punktu kontrolnego, dotrzeć do punktu kontrolnego wam się pojawi, to zanim pójdziecie do samej tej bazy, trzeba jakby tutaj przeszukać jedną z takich budek. Tu są te budki. I w jednej z tych budek, o, jak widzicie tutaj są takie papiery. Przeszukujemy, dzięki czemu zdobywamy kluczyk do samochodu patrolowego. I teraz musimy się udać do środka i znaleźć w tym tunelu zamkniętą ciężarówkę. Tylko trzeba uważać, bo tam jest bastion. Więc trzeba mocno uważać na bastiona. No i często właśnie lata rakieter. Jak widzicie, kogoś tam nakrył. Widzimy się przy ciężarówce zaraz z powrotem. Jak już jesteście tutaj w tym tunelu, tu jest wejście do tego tunelu, to mniej więcej z tyłu tutaj, w tych regionach są ciężarówki. I teraz musimy znaleźć ciężarówkę z zamkniętymi <clears throat> drzwiami. Niełatwo tutaj się czasami dostać, bo jest i bastion, bombardier, rakietowiec, no różnie to bywa. Więc trzeba mocno uważać na to, co się robi. Dużo też jest kulek, ale oczywiście najbardziej trzeba się obawiać bastiona. I o, taka ciężarówka jak ta tutaj, taka jak ta tutaj, tylko że zamknięta. Musi mieć zamknięte drzwi. Czasami są te ciężarówka z zamkniętymi drzwiami jest gdzieś tam bliżej. Jeżeli znajdziecie i będzie tutaj na ziemi skrzynka, taką otwartą, to znaczy, że ktoś już ją otworzył w tej misji. Dużo bardzo kulek jest, powiem wam. Jest też ten bastion, a na zewnątrz jest kurde rakieter i bombardier. Ale mnie ta kulka ściga.
No i szukamy tej, jak znajdę, to, to dam znać. Znalazłem. Tutaj. Jest zamknięta. W ogóle ten bastion jest nieźle poraniony. Ten bastion jest nieźle poraniony. Ktoś go próbował chyba zrobić, ale mu coś nie do końca wyszło. <laughs> Walczymy z bastionem. Nie dałem pauzy, a kurde, miałem dać pauzę. Nie dałem pauzy, ale widzieliście, jak tam otwieramy te drzwi. Naszym celem jest dostać się do środka. No i tam w środku jest w każdym razie yy, broń, którą my musimy tą broń jakby zdobyć. Może spróbujemy go tu zwabić. O kurde. Pamiętajcie, że jak jesteście sami, a zginiecie, no to nikt was nie podniesie. Nie wiem, czy mi starczy ammo.
O kurde. Nie wiem, co to się stało. Pali się już chłopok. <laughs> Czy nam starczy ammo? Trzy ammo. Walka na wykończenie. Na wyczerpanie. Nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić, jak nie mam ammo. To jest taki bonus, wiadomo, już wiadomo, o co chodzi w misji. No jak widzicie, to była moja jedyna nadzieja. No co to? Że tutaj... Ja pierdzielę.
Kto wygra? O kurwa. <laughs> Bastion to jest jednak przesrany przeciwnik. <coughs> No nie, jak on to szybko obraca. Zaraz zginę. Ciekawe, ile ma życia. Jest, proszę państwa. Wygrał Matt, a nie Bastion. Dobra. To był taki bonus, wiadomo, o co chodzi w tej misji. A to był taki bonusik. Dzięki za oglądanie. Hejo.